Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek, kanał Alfa i Beta. Dziś się znajdujemy na nowej miejscówie, znaczy nie nowa. Byliśmy tu nieraz, niejednokrotnie. Fala jak nad polskim morzem. No i co, przypominam, w sklepie GrosikTV na hasło Alfa i Beta dwa razy więcej gratisów przy zakupie detektora. My się stroimy i co, wbijamy. Pierwszy sygnał na dziś, jakiś guzik. Z piątką. He. Patrzcie. Monetka. He. Ja walę. O kurczę. Patrzcie, jakie ryby pozwalały. Trzecią sztukę widzę taką dużą. Nie znam się na rybach. Mamy pierwszą krągłość dzisiejszego wypadu. 100 groszy, złotóweczka. 91, pozdrawiam, mój rocznik. Kolejna krągłość. 10 groszy. Patrzcie, jakie kąpielisko. Łódka od magazynka. Tu 5 sztuk się wkładało. I się ładowało, i strzelało, i strzelali. A tym razem taki ołowik. Dziesiątka albo dwudziestka, nie wiem, coś tam jest napisane. Mamy moniaczka, współcześniaczka, 2 ziko. No i elegancja Francja. Jakiś ołów, koszyczek rozwalony. 15. A fale się zrobiły jak na polskim morzu. Nie wiem, chyba jakaś burza będzie. Jest ten ołowik, uratowałem. Takie fale, że wyrzuca wszystko, normalnie sita nawet. <laughs> Na plaży, bo po plecach wali. I mamy pierwszą monetkę z plaży, 50 groszy. Kolejna moneczka do was. Kolejny pieniążek, 50 groszy. 26, tak jak na złotówkę. O, jest i ziko. Gratulacje. Myk, 50 groszy. Myk, 2 grosze. A na miejscówy, nowa miejscówa, bo tam chuja było i fale duże. Tutaj też pewnie nie będzie za ciekawie, ale idziemy, sprawdzimy, nigdy tu nie byliśmy. Pierwsze znalezisko, 2 grosze. A tu jest taka, patrzcie, plaża, palmy. Może co będzie pomiędzy tymi palmami. 5 groszy, bieda tu widzę. Mam sygnał, obrączkę. Zaraz zobaczymy, wyjmiemy, tylko wyszedłem na zewnątrz. Zobaczcie. A jak? Tylko 333. O. Będzie gold. Wymyłem. I nie wiem, czy tu będziecie widzieli. Są 3 punce. I na jednej pisze 333. Witam na podsumowaniu już w domu z tego słabego, a zarazem owocnego wypadu. To tak, parę ołowi wyskoczyło. Dziesiątka, piętnastka, tutaj kuleczka i tutaj jakieś nie wiem ile tam gramiszczów. 50, no to ile wyskoczyło? 65, 75. No i militarne fanty z wody, z Nielisza. Patrzcie, łódka mauzerowska. Guzik z piąteczką. Jakiś pułkowy. No, wyostrz. Piąteczka jest. Słabo widać. Ale piątka jest. Dobra. Co tam jeszcze wyskoczyło z tej wody Nielisza? To taka monetka. Denar jagielloński, tak mi się wydaje. Nie jestem na 100% pewny, ale raczej tak.
Jakby ktoś wiedział, to by mógł podpowiedzieć jeszcze, ale tak mi się wydaje, to jest denar jagielloński. Takie coś, gówienko. Nie nagrywałem oczywiście. No i o, współcześniaczki same. 4, 8, 11, 15 monetek o nominale 6, 7, już chwilkę, 6, 7, 80, 95, 7,95. No i tak to i ta obrączka złota tak się prezentuje. Dwukolorowa. Punce ma, czyli jest gold. Zaraz pokażę, punce znajdę. Jest 333. No wyostrz, dziadu. No macie punce. Jak byk. Dobra, tyle to byłoby na tyle. Pamiętajcie, subskrypcja mile widziana, bo to motywuje. Nara.